Katarzyna Pokuta, Teatr Sztuk w Jaworznie, Robótki Artystyczne. W trakcie dzisiejszych zajęć zrobimy maski, ale nie będą to maski karnawałowe, tylko maski teatralne. Takie maski możemy wykorzystać do zabaw w domowym teatrzyku, ale także do organizacji na przykład przyjęcia tematycznego, urodzinowego przyjęcia, w trakcie którego dzieci samodzielnie wykonają takie maski, a potem będą bawić się w teatr. Materiały, jakie będą nam dzisiaj potrzebne, to tektura odzyskana z pudełek, farby akrylowe, może się przydać papierowa torba na zakupy, nożyczki, kolorowe pisaki i klej na gorąco. Nie muszą to być maski, które odwzorowują rzeczywistość. Raczej zachęcam do tego, żebyście y, zrobili maski abstrakcyjne albo inspirowane różnymi nurtami w sztuce, albo twórczością konkretnych malarzy. To będzie też dodatkowa lekcja sztuki dla dzieci. Pierwszą maskę wykonam z prostokątnego kawałka kartonu. Wcześniej wycięłam otwory i przygotowałam elementy, którymi ją ozdobię. Przyda się do tego klej na gorąco. Żeby zachować zasady bezpieczeństwa, proponuję, żeby pistolet do kleju obsługiwali rodzice. Ewentualnie można też użyć kleju roślinnego albo kleju typu Magic i wtedy dziecko sobie samo na pewno świetnie poradzi. Dodatkowo przykleiłam uchwyty. Są to uszka odcięte z papierowej torby, które pomogą dziecku w trzymaniu maski. Musimy tylko poczekać, aż klej wyschnie. Maska jest już gotowa. Dziecko może nią swobodnie manewrować, zasłaniając się lub odsłaniając w trakcie spektaklu czy ćwiczeń teatralnych, ale mam też przy okazji zagadkę. Twórczością jakiego malarza inspirowałam się, tworząc tą maskę teatralną? Bardzo proszę o komentarze pod filmem.
Kolejną maskę również wykonałam z kartonu. Jest ona jednolita kolorystycznie, natomiast ma specyficzną strukturę i warstwy, które kolejno naklejałam. Dziecko również może trzymać je w dłoniach, ale możemy też użyć kijka, do którego ją przymocujemy, albo przygotować również z kartonu taką opaskę na głowę, do której maskę przykleimy. Kolejną maskę również wykonałam z kartonu i pomalowałam. Jest ona nadnaturalnej wielkości, celowo. Dziecko swobodnie może nią manewrować, trzymając w rękach, zasłaniając twarz lub inne części ciała. Kolejną maskę przygotowałam z torby papierowej, na której namalowałam kocią głowę, ale żeby wzmocnić kształt, u góry wycięłam uszy i zszyłam zszywaczem. Można też skleić klejem. Taką maskę dziecko zakłada po prostu na głowę. Korzystając z tak wyrazistych masek w trakcie spektaklu czy zabaw teatralnych, nie musimy się martwić o kostiumy. Wystarczą czarne leginsy i czarna koszulka. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was swoimi pomysłami i wykorzystacie je w domu wraz z dziećmi. Do zobaczenia za tydzień.